Tym razem mam na stole Yamahę RX V1200RDS. Sprzęt był już przez kogoś naprawiany. Niestety nie naprawił. Amplituner był martwy. Teraz już działa. Nie odbierał żadnej stacji radiowej. Naprawiłem głowicę. Już też działa. Został jeszcze, właśnie jak widać, impulsator do wyczyszczenia. Niestety nie podkręcał. Pilot też naprawiałem. Po wylanych bateriach i po tłuszczu z potu z palcy. Też już działa. No i jeszcze został wentylator, który też trzeba naprawić. Rzęzi po prostu mocno. Zobaczymy, co to dalej będzie. Powiem szczerze, że jestem zawalony robotą trochę. No ale nic, próbuję się obrobić z tym wszystkim. Zobaczymy. <clears throat> Może mi się uda, może nie. Amplitunerek. No tutaj jeszcze jest wieżyczka do roboty. Tutaj jest właśnie ten amplituner. Tutaj jest mój sprzęt Marantz. Jeszcze trochę roboty. Moja ściana płaczu, można powiedzieć. Kolumny mam do naprawy swoje. JBL. Subwoofer już jest po naprawie, działa. Tu jeszcze jest Marantz. No, Unitra. Tutaj niektóre sprzęty, te moje, to już są ponaprawiane. Niektóre będą do sprzedaży. Saba Mi 212 jest do sprzedaży. Pionier. Pionier. Kurde, nie widzę. SX 200 chyba 3 RDS. Hitachi jest nie do sprzedania. Bardzo fajny magnetofonik. Wskazówki ma na lewym i prawym kanale. Nie wiem, czy to będzie widać. Takiego Soniaka miałem wcześniej. To w zasadzie mój pierwszy poważny wzmacniacz, który miałem. I z powrotem wrócił do mnie. Oczywiście inna sztuka, bo tamten sprzedałem i później żałowałem. Teraz już mam. Magnetofonik też jest fajny, RFT.
Powiem szczerze, że jest nadzikane trochę elektroniki w nim. Silnik jest indukcyjny, znaczy trójfazowy, można powiedzieć, sterowany mikroprocesorem. Bardzo mi się spodobała jego budowa i odtwarza też nienagannie kasety. W zasadzie nawet bardzo dobrze, powiedziałbym, porównywalne do takich lepszych sprzętów Pioniera czy tam innych, a jest w miarę tani, no i niezawodny. A magnetowidy to wiadomo, będą do naprawy. Tu jeszcze mam kolumnę rozebraną, uszkodzony zasilacz impulsowy. Raz wymieniłem, <clears throat> ale niestety wróciła. Teraz będzie trochę więcej wymienię elementów, które mogą zakłócać pracę przetwornicy. No arie to normalny standard. No i to by było na tyle. To jeszcze jest gramofonik. To by było na tyle. W każdym razie jest co naprawiać. Wiadomo, no starsze sprzęty są lepsze. Łatwiej jest naprawiać. Nowsze są przetwornice impulsowe, które są ciężkie do naprawy. No i szybciej awaryjne są. Po prostu taka trochę beznadzieja. No ale co zrobić? Technologia idzie naprzód, a części się starzeją i psuje się to szybciej. Ja oczywiście nie polecam żadnego sprzętu na przetwornicach. Wolałbym, żeby był zamontowany transformatorek. Po prostu taki sprzęt jest trochę bardziej wieczny. No i tak. I tutaj też mam jeszcze jakiś wzmacniacz. No też jest w trakcie naprawy. Wzmacniacz jest 110 V, został podłączony na 220 V. Transformatorek najprawdopodobniej przeżył, ale niestety no, zdążyły bezpieczniki wywalić, ale tego uszkodziło zasilacz cały do regeneracji, każde napięcie, wszystko popadało, każdy dioda zenera, można powiedzieć. No cały zasilacz jest do regeneracji, czy do regeneracji, do zrobienia w zasadzie, do naprawy. No tu regenerować to nie będę chyba regenerował nic, bo to wszystko jest dobrze.
No zobaczymy, jak to będzie, czy to zadziała. Najprawdopodobniej tak, no bo ja jestem takim człowiekiem, który potrafi naprawić. No ogółem amplituner już był przez kogoś naprawiany. Normalnie tak pogrzebał. W tej Yamasze oczywiście. Tak pogrzebał, że po prostu nie mogłem dojść co i jak. Musiałem, bo on poprzelutowywał wszystkie scalaki, myślał, że jakiś może zimny luty albo coś. A to wcale nie. Przyczyna była gdzie indziej. W zasilaniu procesora. Żaden reset, żaden nic nie mogło pomóc, no bo <laughs> amplituner był martwy. Ale zasilanie było, oczywiście. Ale w jednym momencie tam brakowało. No tak ogółem tak pogrzebał, że porobił mi zwarć na scalakach. No nie wiem, czy uczący się, czy nie umiał lutować FPGA. No dla mnie no to taki sobie serwis. W zasadzie to nawet nie wiem, czy ja bym cokolwiek dał na ten serwis do naprawy. No de facto może mieć i lepszy sprzęt, i lepszy warsztat, może lepsze wyposażenie, a i tak nie dał rady. To nieważne co kto ma, ważna jest wiedza i styczność z elektroniką, styczność na co dzień. Ja jestem z tego na co dzień pracuję w firmie produkującej maszyny CNC i no różne rzeczy się spotykało. Nawet ktoś SMD, że te elementy zastępował elementami przewlekanymi i to takimi jakimiś starymi. No po prostu no, tragedia. No ale jakoś doprowadzałem to do porządku i to działało. I działa do tej pory oczywiście. No cóż tu tutaj mówić. Na razie to wszystko. Dziękuję, że oglądacie mnie za filmiki. Mam nadzieję, że kanał się będzie rozwijał. No i ten warsztacik też pomału się będzie rozwijał. Na razie jest takie mniejsze pomieszczenie. W przyszłości postaram się jakieś większe.
No ale to wszystko, pieniążki, materiały budowlane też poszły do góry. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Co tu mogę dużo mówić? No, brakuje jeszcze trochę sprzętu, ale to już mniej niż więcej. No i to byłoby na tyle. Hej!